Słuchasz audiobooka Marsz Władców, Księga Druga Kręgu Czarnoksiężnika. Napisała Morgan Rice. Czyta Piotr Bajtlik. Rozdział pierwszy. Król MacGil wszedł niepewnym krokiem do swej komnaty. Wypił zdecydowanie za dużo wina. Ściany wirowały wokół, a w głowie dudniło jeszcze po wieczornej uczcie. Jakaś kobieta, której imienia nie znał nawet, przywarła do niego, obejmując go w pasie. Z chichotem i bluzką, w połowie już zdjętą, zaprowadziła go do łoża. Dwóch strażników zamknęło za nimi dyskretnie drzwi i zniknęło bezszelestnie. MacGil nie miał pojęcia, gdzie była teraz królowa. Tej nocy nawet o to nie dbał. Rzadko dzielił z nią łoże. Królowa zazwyczaj udawała się na spoczynek do swej komnaty, zwłaszcza kiedy w zamku odbywały się uczty trwające do późnej nocy. Wiedziała o słabościach króla i widocznie nie przejmowała się nimi. Jakby nie było, był królem. MacGillowie zaś zawsze rządzili korzystając z posiadanych praw. Komnata zawirowała gwałtownie w jego oczach. Odtrącił kobietę, nie mając już ochoty na te sprawy. Zostaw mnie samego, rozkazał i odepchnął ją. Kobieta stanęła w miejscu, zszokowana i zraniona jego słowami. Drzwi do komnaty otwarły się. Strażnicy powrócili, chwycili ją za ręce i wyprowadzili. Na nic zdały się jej protesty, które wkrótce ucichły, zdławione zamkniętymi drzwiami. MacGil usiadł na skraju swego łoża z głową podpartą na rękach. Próbował powstrzymać pulsujący w niej ból. Jakoś do tej pory nigdy nie zdarzało się, żeby pojawiał się tak wcześnie, zanim jeszcze alkohol przestał krążyć w jego krwi. Ten wieczór był jednak inny. Wszystko zmieniało się błyskawicznie. Uczta trwała w najlepsze. Przed sobą miał wyborne mięsiwa i mocne wino, kiedy nagle ten chłopiec, Thor, pojawił się nie wiadomo skąd i wszystko zepsuł. Najpierw ten jego wyskok i głupia opowiastka o śnie, a potem miał jeszcze czelność wytrącić kielich z królewskich dłoni. Później zaś napatoczył się ten pies, który wychłeptał rozlane wino i padł trupem na oczach wszystkich. MacGil nie mógł się od tego momentu pozbierać. Kiedy zdał sobie sprawę, iż właśnie ktoś spróbował go otruć, poczuł, jakby ktoś go młotem zdzielił. Ktoś chciał go zamordować. Nie mieściło się to w jego głowie. Ktoś przechytrzył jego straże, jego degustatorów wina i jadła. Tylko jeden oddech dzielił go od śmierci. Myśl
Sample complete. Ready to continue?